Siemanko, z tej strony Buniek, witajcie w kolejnym odcinku Drogi na Szczyt. E, otóż e, dzisiaj będzie odcinek z dwóch tygodni, dlatego że ostatnie dwa tygodnie po prostu nie e, grałem, e, znaczy nie nagrywałem w zeszłym tygodniu, w zeszły weekend, dlatego że po prostu nie było o czym nagrywać, a w tym tygodniu jest za to o czym. E, pojawiła się Lulu, nowa postać w League of Legends. E, co do samej Lulu, powiem wam tak, jest to nowy support, chociaż nie tylko sprawdza się jako support, sprawdza się też dobrze moim zdaniem jako mid. E, chociaż e, z tym są sprawy sporne, dlatego że jest, jest no jej po prostu spele nie są, nie zadają aż takiego damage'u, jak to się wymaga od A P carry. E, dlatego jednak zostawmy Lulu jako support i ja, w tej, ja tak będę ją traktował. E, Lulu, The Fell Sorceress, e, zobaczycie ją na tym zdjęciu, które teraz widzicie. Jest to nowa postać, znaczy w sumie każdy, kto gra w League of Legends, już na pewno Lulu widział albo przynajmniej czytał o niej. E, Co do jej, co do jej skilli, moim zdaniem są bardzo fajne. E, pomaga to strasznie naszym e, sojusznikom. E, także no, swego rodzaju to po prostu mm, support. Po prostu support. Moim zdaniem dobrze się sprawdza na e, bocie. Nie jest może sustain supportem, no ale jeżeli zagramy nią jak Janną, to moim, to moim zdaniem sprawdza się na tym polu. E, zwłaszcza jej zamiana w to takie urocze zwierzątko, to jest bodajże skill po dwu. E, jest ok, jeszcze nie ku- zakupiłem Lulu, może z Lulu zrobię krótki, e, krótkie first impression, czyli pierwsze wrażenie, nie, w- jak ją tylko zakupię. W- Chociaż nie wiem, czy w tym momencie ją zakupię. E, także zobaczymy, jak to będzie. E, zacząłem nagrywać poradnik do Alistara, jednakże nagrania, które posiadam, są niestety e, nie pokazują całej mocy Alistara, dlatego nie, bardzo mi wybaczcie, wstrzymam się tym razem z e, nagrywaniem tego poradnika. Mm, także no musicie trochę poczekać, po prostu naprawdę Alistarem gram bardzo rzadko i czasami ciężko jest znaleźć. Alistara biorę po prostu, mm, jeżeli jestem pewien swojego A D carry, a to co się bardzo rzadko zdarza. E, także brakuje jeszcze tylko w sumie jedne, pokazania jednej sztuczki, czy tam dwóch e, i tak naprawdę mojego komentarza i będzie cały poradnik gotowy. E, poradnik w całości będzie nagrywany, także mm, tak jak kiedyś zapowiadałem, że poradniki pojawią się na moim blogu. E, blog niestety na razie będzie tam zastój na tym blogu z tego względu, że po prostu e, no jakby to powiedzieć, nie mam kiedy albo nie mam jak zapełniać go różnymi tam śmieciami czy coś takiego, więc blog jest na razie offline, znaczy offline, on istnieje, tylko że po prostu nie jest uzupełniany, nie jest aktywny. Co jeszcze ciekawego wypatrzyłem w tym solo queue? No po ostatnich nerfach na przykład Irelia jest silna, niestety znerfili jej early game, jej sustain na lane, także to, to jest postać, która mnie w ogóle najbardziej dotyczyła właśnie w tym patchu. E, tak jak Irelia została znerfiona, czyli żart typu Better Nerf Irelia już niestety nie działa. E, postacią jest dalej silną, tylko tym razem jest silną w late game, nie jest także silna w early game, gdzie po prostu jeżeli rzucaliśmy się na Irelię, to ginęliśmy, albo było duże prawdopodobieństwo tego, że zginiemy. No to był oczywiście jeden ze stylów grania Irelią, czyli nie agresywny, a defensywny i sprawdzał się moim zdaniem e, znakomicie, dlatego że po prostu, że ktoś się rzucał na nas, zabierał nam te hapeki, my go stunowaliśmy i wbijaliśmy mu true damage'u bardzo dużo. Um, I tak parę razy i po prostu zabijaliśmy naszego przeciwnika bez problemu. W tym momencie jej W zostało znerfione o połowę, um, także jeżeli ktoś, to jest granie jak postacią prawie bez sustaina, więc um, tam nie jest duży ten sustain. Sobie można by coś tam zainwestować, ale moim zdaniem nie, nie jest to wymagane. Wystarczy grać bardzo defensywnie, jeżeli nas atakują, po prostu się wycofywać mniej więcej do mid-game'u. W mid-game'ie możemy cisnąć z powrotem Irelią, a w late game'ie dalej jest O P. Nie ma to znaczenia. Um, co jeszcze ciekawego? W sumie nic, bany zostały praktycznie te same, wszyscy banują to samo, czyli Shena, Shaco, Morganę, Kassadina i tam dwie jakieś postacie typu, nie wiem, Ahri czy Shyvanę. Zdarzało się dość często, czasami Rammusa właśnie. Kiedyś zaczęło się właśnie bany na Irelię, teraz chyba już nie bardzo. Um, w sumie to chyba tyle w tym pirackim audiologu. E, nie grałem za dużo rankedów, dlatego że muszę zebrać na nowy zestaw run, nową stronę z runami, nowy zestaw run, stąd y, szybciej mi schodzi po prostu granie normali. E, e, chociaż w sumie nie, chciałem poruszyć jeden jeszcze temat przy okazji pirackiego audiologu. Bardzo szybko go mówię, wiem, że w ogóle szybko dzisiaj mówię, ale no stwierdziłem, że jakoś mało życia ostatnio w moich nagraniach, także e, mam nadzieję, że to będzie dość żywe nagranie, nie pozwolę wam się nudzić. E, chciałbym jeszcze przy okazji Lulu w sumie omówić rolę supporta tak e, na szybkości. Powiem wam tak, każdy twierdzi, że supportem nie da się wykierować gry. E, powiem wam od razu bullshit. E, da się wykierować lane'a, nie da się może wykierować gry, ale da się wykierować swojego lane'a, dlatego że rola supporta jest e, tak samo ważna jak rola junglera czy e, nie wiem, A P carry. E, tak naprawdę support odwala pięćdziesiąt, a czasami nawet sześćdziesiąt procent roboty na bocie. E, w tym momencie, kiedy na przykład mamy tak zwane A F K farm, czyli nasz e, A D carry po prostu sobie farmi, farmi, farmi. I w ten sposób support musi odwalić całą resztę roboty, to jest wardy. Standardowo wardować go, żeby mógł sobie farmić do końca. Odfarmiać, odfarmiać przeciwnika, czyli jeżeli gramy agresywnym supportem typu Sona, typu czasami Janna, nie wiem, Alistar, ewentualnie Taric po części, no, z tego wykluczam, wykluczam Sorakę, albo Lulu właśnie, to możemy przecież spokojnie cisnąć naszego przeciwnika po to, żeby go trzymać jak najdalej od minionów i tak dalej. Chociaż Soraką też można denyować, czyli czytaj healować własnego miniona, jeżeli mamy e, nie mamy nic do roboty, to healuję naszego miniona, żeby on nie zgarnął po prostu last hitu z niego. E, to też jest jakiś sposób, prawda?
Em, w ten sposób dajemy naszemu A D carry sporą przewagę. E, musimy też bardzo mocno pilnować naszego A D carry, musimy w ogóle pilnować e, części mapy od smoka, musimy pilnować smoka, e, czy nas nie gankuje A D carry, musimy pilnować e, side bushu, czyli e, tych krzaków, które są e, nie od strony, nie od strony smoka, nie od strony mida, tylko z tych drugich. Tam też warto czasami pieknąć warda, jeżeli w nich nie stoimy. Albo nie stoimy dlatego, że na przykład, nie wiem, supportem przeciwnika jest Blitzcrank, który nas stamtąd wyciągnie od razu. Em, I po prostu tym się zajmujemy praktycznie e, w early game'ie i po części w mid game'ie. A potem musimy dbać po prostu o kondycję naszej drużyny, czyli na przykład tam, gdzie są akcje, warto by było, że, żeby support też również był. E, I naprawdę wierzcie mi, że mm, nie wiem, dam przykład Sony, jej Q i jej W po prostu potrafią wygrać teamfight. Czas, e, czasami tak widzicie, że e, teamfight wychodzi na czystym fa- farcie, czyli na przykład, nie wiem, bije się dwóch A P carry e, i powiedzmy, że e, przeciwnik zabił naszego sojusznika <clears throat> mając, nie wiem, dziesięć H P-ków, zostało dziesięć, dwadzieścia, może pięćdziesiąt albo sto H P-ków. W tym momencie właśnie by się przydało trochę A P, trochę heala e, i trochę damage'u od, od nas, od supporta po prostu. No, moim zdaniem rola supporta jest bardzo, bardzo ważna. Czy w tym mo- e, i tak wracając w sumie w tym momencie właśnie dobrze, bo dawno nie było supportu, odkąd wypuścili chyba Karmę, nie było postaci, która mogłaby supportować. Chociaż Karma moim zdaniem jest takim sobie supportem. E, czegoś jej brakuje, wiecie, tak, żeby Karma była pełnym supportem, brakuje jej, trochę mogliby ją przebudować. Wtedy zrobiłaby się lepszym supportem, byłoby miło. E, ale Lulu za to jest e, supportem, któremu w sumie nic nie brakuje, no może poza healem, którego nie ma. Jednakże jej ult daje nam trochę H P-ków, to jest no zawsze coś do przodu, prawda? E, w trakcie teamfightu to się nieźle nawet sprawdzi, możemy zdenojować i przerwać komuś spele, zeslowować go albo dodać dodatkowy damage. E, świetna sprawa. Okej, w sumie tyle w tym pirackim... Tfu, co ja mówię, pirackim nagrywałem wcześniej. E, tyle w tym tygodniu na drodze na szczyt, czyli omów- omówiłem delikatnie Lulu, tak tyci, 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 tyci. Jak ją kiedyś kupię, to zrobię wam e, first impressions z niej, czyli pogram nią ze trzy cztery mecze i nagram e, jakiś materiał o niej. To będzie takie mini first impressions. Mm, Także póki co to tyle, trzymajcie się i powodzenia w solo queue. Siemano.